Gdy jest ze mną ekipa! Cześć, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku znowu zagramy na tym serwerze, ale jest teraz Kacper i on poszedł gdzieś na wyprawę. I S będzie z nim, ale ja nie wiem, gdzie on poszedł. Dobra, słuchajcie. Dobra, to są te najlepsze rzeczy na serwerze, tak? To są te najlepsze rzeczy na serwerze. Tak, hełm, klata, spodenki, buty, miecz, sikierka, łopata, motyka, łuk, trójząb i strzały. No i to są najsilniejsze rzeczy na serwerze. Czekajcie, wam tu przybliżę. O, widzicie? To są najsilniejsze rzeczy na serwerze. To u góry. No i pyk. Czy mam coś w skrzynce? Nie. A ja tu mam żelazny ten. Hełm. O. O. O, dobra, i mam byle jaką zbroję. Mega git. Diamentową siekierkę jeszcze mam. Dobra, i pyk. Czekajcie. O, dobra. Ale to powiedzcie, że to mega ładnie wygląda. Czekajcie, zdejmę wam tarczę. No patrzcie. No taka lampa postawiona na bloku. Mega to ładnie wygląda. Ej, dobra, słuchajcie, pójdziemy do mojego sejfu. Dobra, zamknął się, my już wiemy, że przyciskamy ten przycisk. No i teraz tak. Chciałbym do sejfu włożyć te oto rzeczy. No jednak na wypadek, jakby mnie ktoś bił, jakbym nie miał co zrobić, zostawię sobie kilka złotych jabłek. Już pamiętam, że to w tej skrzynce. Wbiegam. No i tu mam te rzeczy. Widzicie? I tu mam te rzeczy, wbiegam, patrzcie. Takie wbiegam. Zabieram te rzeczy i się zaczyna bić z Kacprem. O, dobra. Ha, i tu są te beczki, jak mówiłem, czyli sejfy. Więc słuchajcie, spróbujemy. Pójdziemy na pewno po drewno, tam mój brat krzyczy. Bo on też gra w jakąś grę. I pyk. I pyk.
Ha, i tu jeszcze mamy kopalnię, o której wam nie mówiłem. Tu jest taka kopalnia, możemy sobie tu zejść i pokopać. Co nie wziąłem łuku, bardzo niedobrze. Kurde, no nie przeszkodzę, że tam tak. A to co ja chcę wziąć? Nie. Chciałem zobaczyć tu jedną rzecz. Chowam to wszystko do sejfu. Poczekajcie, jest... Dobra, w tej nic nie mam. W tej też. Są naprawy, też to chowam. Dobra, drewno. To też. Dobra, słuchajcie, ja idę to do sejfu szybko chować. Chowiemy. Wow! Nie, to jednak nie idziemy po drewno, bo mam go mega, mega dużo. Dobra. Czy coś tu jeszcze mamy, co chciałbym włożyć do sejfu? Beczki nie. Tego już więcej nie. Dobra, sadzonka. To na pewno. Czy ja jestem normalny, że ja to tak trzymam sobie na widoku? To powinno iść od razu do sejfu. Ja już w sejfie nie mam miejsca. Dobra, idę po resztę rzeczy. Może dwa staki strzał, trochę tego. Sobie jeszcze wezmę stak do strzelania. Ale kurde, pętlik mi się normalnie zrobił w głowie, że ja sobie to tak po prostu trzymam. Dobra. Wezmę sobie jeszcze jedno złote jabłko.
Mam głód, okej. Pozbieram sobie jeszcze tu te. Dobra, z tej całej farmy 41 ziemniaków, git. Do sejfu 10 ziemniaków. Zamykamy save. I idziemy do góry zobaczyć, czy jest Kacper. No co jest? Nie, nie chodzę na shifcie, no to co? O nie, no spadłem. O kurde. No. Nie da się. Się no. No i teraz się da. Ale Kacper na pewno tego nie odkryje, że się tak da. Dobra. No co ja robię? No co ja robię? No. Dobra, i sobie wejdziemy do góry. Pyk, pyk. I pyk, pyk, pyk. No dobra, pyk, pyk. No nie, no znowu spadłem. Dobra, teraz to już po prostu robię za pierwszym. Dobra. Uwierzcie we mnie, zrobię to za pierwszym. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk. Wiecie, że można tak skrócić? I też pyk. I nie trzeba. Pyk. Widzieliście?
Ale dobra, przejdę już to normalnym sposobem. Nie skrócikiem. Jak będzie ze mną Kacper, to ja tak skrócę. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Żart. No przylagowało naprawdę w takim momencie. A i zostawcie też bardzo dużo łapek w górę, żebyście sobie o tym nie zapomnieli. Dobra, nie, ja już tam po prostu wejdę. Ja mi się już z tym nie chcę po prostu bawić. Pyk, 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 pyk. Dobra, to już przejdę normalnym sposobem. Dobra, pyk. Idziemy sobie tu. Otwieramy. Idziemy sobie tu, zamykamy. I teraz czy jest Kacper? On, wiecie, chyba jeszcze Kacper nie przyszedł do tej swojej bazy. Możliwe, że jest na tej wyprawie. Huaj? Trzy serca. I tak niedużo. No dobra, w tym momencie kończę swój odcinek. Papatki.